Dzień dobry, Krzysztof Nawrocki z tej strony, tutaj właśnie cymbalista trójmiejski oczywiście, bo te cymbały są takim moim specyficznym instrumentem. Mało kto gra na cymbałach strunowych, także nawet miałem taki wywiad w Polsacie, że ciężko znaleźć. No i tutaj właśnie z okazji 30-lecia MOPS-u oczywiście najlepsze życzenia, żeby MOPS działał, wspierał ludzi, którzy są w trudnej sytuacji i materialnej, i takiej też egzystencjalnej również, też w sytuacji trudnej dotyczącej takiego jakby znalezienia się w życiu również, żeby wspierał osoby takie słabsze. Także z najlepszymi życzeniami od Krzysztofa właśnie cymbalisty, ale też akordeonisty również, na keyboardzie też gram, no i ten Szok się bać, co akurat sam ułożyłem słowa i trochę melodię, jakby trochę taki cover Lady Panku Demokracja. No i teraz zagram właśnie 100 lat z najlepszymi życzeniami właśnie dla MOPS-u z okazji 30-lecia działalności. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Też próbuję pisarstwa oczywiście, różne takie działalności, także też i wsparcie oczywiście też takie, które daje MOPS, no ten klub raz, dwa, trzy również, te różne zajęcia, także pozdrawiam i wszystkiego najlepszego z okazji 30-lecia składam właśnie MOPS-owi Gdynia.